Dzień dobry, kochani, dzień dobry. Jak spaliście? A jak mi się dzisiaj ciężko wstawało. Może dlatego, że jest troszkę chłodniej. Oj, czekaj. No dałem wam tam specjalnie, żebyście się zajęły. Ptaszynko, ja muszę po kolei was nakarmić. To są już naprawdę ostatnie scenki. Zastanawiałam się, czy dzisiaj robić im mleko. Oj, już wypiłeś, tak ślicznotko. Ostatni łyczek. O, pięknie, pięknie. Już, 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 już. Już, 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 już. No wiem, wiem. Gdzie ty mi wlazłeś? Ojejku, ta maleńka jak się tu położyła. Nie chodźcie po niej, bo ona ma teraz pełny brzuszek, wiesz? Poczekaj, poczekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Muszę się zasłonić, bo mi znowu podrzecie tą bluzkę. Ona już się do niczego nie nadaje. Czekaj, czekaj, nie skacz, lala. Niuńki. Niuńka malutka, dzisiaj ty ostatnia, tak? Ty ostatnia, mój skarbie. Zobacz, one szybciutko piją. Szybciutko, ja wiem. Szybciuteńko, tak, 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 tak. Oj, nie na oczko, nie na oczko. <laughs> Boże, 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 moje sierotki kochane. Moje sieroteczki kochane. Takie dzielne, takie kochane, takie wesołe. Ja to tylko taka jestem maruda. Oj, sierotki, sierotki, a one pojedzą i zaraz się tutaj bawią, mruczą. Takie słońce. Ach. No. Już, już popatrz, on już ma ostatnie łyczki, po prostu ostatnie, ostatnie łyczki. O, już nawet zaczyna cudować. To już go zabierzemy. Idź teraz tu na chwilkę. Tak, tak, dla ciebie. Już, ptaszynko, już nalewamy. Nalewamy dla ciebie, aniołeczku. Całą butlę. Całą butlę, kusko moja. Kuzeczko, proszę, kuzeczko, doczekałaś się, kuzeczko. Doczekałaś się, kuzeczko moja. <laughs> Moja kochana, moja piękna. Ależ to jest kotek. Takie cudeńko. Powinny się bitwy odbywać. Pewnie dlatego, że chciałabym ją z bratem wyadoptować. Na razie się jeszcze nikt nie zdecydował.
Tak, tak, pomaleńku pijemy, tak. Pomaleńku. Oj, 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 oj. Nie no, słabo. Może po prostu za mocno skręciłam. O, teraz ładnie pijesz, teraz pijesz idealnie. Oj, czekaj, czekaj, bo ty się dławisz. Ja nie wiem, co to dzisiaj z tym piciem. Kto mnie tu zaczepia za nóżkę? Kto mnie tutaj tak ładnie zaczepia za nóżkę? No zobaczcie, to są moje sieroteczki kochane. Sieroteczki kochane. Moje, one tak potrzebują teraz człowieka. Tak potrzebują, takie są cudowne. Chodź, malutka, tu cię schowamy. O. Tu cię schowamy, moje maleństwo. I ciebie schowamy też. Zobaczcie, jak one mnie obłażą, jaka to jest różnica między tym pokojem a tamtym. Tam się przyjdą przywitać i lecą dalej. A tutaj dzieciaczki po prostu do ciotki, do ciotki i pieszczoty, i łapeczki wyciągają. Bozie, Bozie, Bozie. <laughs> Cudowne są kiciulki, cudowne. Cudowne są kiciuleczki, takie kochane. Takie kochane. <laughs> Tutaj, tutaj, o. Takie kochane, takie piękne kiciulki. Takie pięknotki. Czekaj, bo się pohaczyłaś tymi pazurkami, ty. Ty maluchu, ty śliczny. Nie wolno rączką się bawić, nie wolno. <laughs> Piękności moje, piękności. Jak kto zniszczył znowu tą matę? Kto ją zniszczył? Co to jest za kot? Tu piękny taki kot. Jakie piękne koty, dwa koty. Coś chyba jest coś nie tak z ostrością. O, teraz chyba lepiej. Teraz chyba lepiej jest, tak?
Co za piękny brzuch. Co za piękne brzusisko. Jakie tu jest brzusisko piękne. Jakie tu jest piękne. Ale wy nie musicie robić kupek po jedzonku. O, wy nie byłyście takie głodne, tylko po prostu spragnione po nocy kontaktu z człowiekiem. Oj, ta parka właśnie, słuchajcie, te dwa koteczki. Szukają domeczku. One muszą mieć siebie. Muszą. Muszą. To będą takie piękne koty dwa. Wiem, że wszyscy zakoceni, ale jeszcze może ktoś. Pamiętajcie, że zwierzęta żyją krócej niż ludzie, więc robią miejsce. Chodź na chwilkę, pójdź już do kuwetki, bo takie miauczenie to może oznaczać siusiu. Mówiłam siusiu. Jest siusiu. Kochane są takie, ani jednej kubki poza kuwetą, nic. Coś pięknego. Bawią się teraz, a my będziemy ważyć. Najpierw zaczniemy od... O, proszę. Kokosek wszedł. 598. No, najczęściej się pojawia 598. Och. Dobrze, 598 ważę. Taki jestem piękny kot. Na resztę, jak ja mam teraz złapać resztę? A on się uparł tutaj na ważenie. Na ważenie. No. Spadniesz mi z tej wagi. Spadniesz mi, ty bąku mały. Ty bąku mały, niedojrzały ty. Ty piękny, ty śliczny. A resztę nie mam jak ważyć, bo się akurat zabrały za zabawę, nie będę im przeszkadzać. Chyba że któryś tu podleci. Chodźcie, chodźcie. Oj, cudowne. <laughs> Pchełeczki. Pchełeczki. No i zobaczcie, no po to są kotki dwa właśnie. Po to, żeby się sobą zajmowały. No pięknie, ale czekają jeszcze maliniaczki. Zaraz sprawdzę, czy mogę do nich wejść, czy mama karmi. Uwaga, kokosiku, ty już jesteś zważony. <laughs> Proszę nie wskakiwać do miski. Teraz zważymy figunię. Czekaj, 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 czekaj. 600. No przecież to się tak tutaj, że nie wiadomo, no. 612.
16, no teraz się nie rusza. 616. Figa. 616. Dobrze, Figuniu, przepraszam, ale żegnamy panieneczkę. Chodź, kochanie, teraz ty przyjdziesz. Oj, ty jesteś klocuś. 468. 468. Boże, co ja gadam? 600. Nie wiem. Tak, 648. Dzień dobry, maluszki. A tutaj dwa maluszki spały, bliźniaczki, tak? Bliźniaczki spały. A ciotka musi w końcu do was wejść, bo jeszcze z pieskami muszę iść. Czekam i czekam, zaglądam, a tu maluszki śpią i śpią. Dzień dobry. Jak tam moje sprzątanie? Coś dało wczorajsze? Dzień dobry. Ładne scenki, miłe jakieś. Tak, o co się stało? Co, łapeczka? Nic chyba, prawda? Jak tam bączuszki? O, tutaj śpią bączuszki poziomkowe. O, jak się wyciągamy. Jak się przeciągamy. No i co, jedzenia macie? Wszystko macie. Po co ja wam jestem potrzebna? Do kuwet tylko, tak? Zaraz posprzątamy kuwetki i ciotka pójdzie z pieskami, tak? Nie wiadomo, gdzie one zamierzają być, te kotki. No gdzie? No gdzie? Dzień dobry. No dzień dobry, Agreściku. Dzień dobry, psiuśku śliczny. Hello. Jak się spało koteczkowi? Fajny, taki już czuć w ręce coś. A poziomeczka? A poziomeczka co powie? O, poziomeczka brzuszek ma. Dość kiepskawy, jak to jest. Czekaj, to sprzątamy i dajemy wam nowe jedzonko. <laughs> Kogo my tu mamy? Zwierzyneczkę? Nie, agreścika. Tak. Trochę może tutaj więcej widać. Więcej koteczków. Więcej pięknych koteczków, pięknotek takich kochanych. Takich kochanych. Jak tam ty, mamuśka ostra? Ostra mamuńka? Hmm?
Taka mamusia stanowcza. Te dzieci tam czasem dostają od niej. Chociaż już teraz nie, wszystko jest dobrze. Tak. Dobra, no to co? Dzieciaki się bawią. Mamuśka zasłania wszystko. Cały świat zasłania. Ja tu chcę pokazać dzieciaki, ale to nie jest takie proste. No, zobaczcie, jaki duży, długi kot, jaki fajny brzuszek. Dobra, muszę wziąć miseczki, przynieść umyte talerzyki. I co, Malinka, ty na pewno udajesz, że jesteś głodna, bo wcale nie jesteś. Wcale, a wcale, a wcale. Czekaj, bo nie wiem, jak mam to ustawić, żeby pokazać te koteczki. Jak one się ładnie tutaj wszystkie bawią, jest ich tyle. Jest ich tyle, robią minki, robią wygibaski. Tak. Dobrze. No dobra, to zabierzemy, bo to widzę, że tutaj nikt nie chce jeść tego. Dałam tutaj probiotyk do tego jedzonka. Nie wiem po co, bo wszystkie kubki dobre, ale dałam. I teraz nikt nie chce tego jeść. Od poniedziałku zaczynamy kolejną serię odrobaczenia. Także kotki będą takie odrobaczone, że tala jak ta lala, że tak powiem. Tu jakie miłości. Tu jakie miłości. <laughs> Tutaj pięknie się bawią. Jeżyneczka nasza mądralka. Tak? Nasza mądralka jesteś? I jaka jestem piękna i mądra kicia. Tak. Mamusia ogonkiem nie doczekała się, nie doczekała się od ciotki. Tak? Nie doczekałaś się? Jak tam cycuszki? Pełne? Nie, karmiłaś dopiero co. No i tak tutaj w tych kocich pokojach się dzieje. Tamte kotki to po prostu na mnie siedzą, chcą miłości, chcą przytulania, ale potem też się zajmują sobą, jak już się nasycą.
A te to w ogóle mają ciotkę w nosie, za wyjątkiem tej panienki. Ta panienka też będzie szukać domu, także proszę o propozycje jakieś. Bo dużo mamy kotków w tym roku. U Klaudii takie bidulki z tymi oczkami troszeczkę niewidzącymi będą. No i będą piękne kotki u Sylwii. Nie wiem, Sylwia, jeśli oglądasz, jeśli słyszysz, ja do ciebie oczywiście napiszę. To dawaj zdjęcia, bo już ludzie się muszą zakochiwać. Patrzcie parami. <laughs> No naprawdę tutaj to już można, wiecie, nakręcić film pełnometrażowy. I myślę, że dla co po niektórych nie byłby w ogóle nudny. O, walec przejechał. Walcem przejechałeś ich, tak? No. Aniuńka takie robi minki. Ona jest naprawdę cudowną kiciulką. Jest taką cudowną kiciulką.